Podbierak, kogut podbierak. Cicho, nie podniecaj się. Tylko podbieraj gada. Uuu. Uch. Spokojnie, spokojnie. Spokojnie. Jest metróweczka. No, to jest sprzęt taki, wiesz, tu nie ma. To tamto, ładuj go. Dzień dobry. Jestem z Kobry. Opa.
Przepiękny. Ogonek trochę daj do mnie. O, teraz to jest bydle. No. Pięknie.
Aby wypuścić rybę w dobrej kondycji, musimy ją jak najszybciej wyciągnąć z wody. Taka jest prawda. Jak ją zmęczymy holem, to po prostu może tego nie przeżyć. Ja używam bardzo mocnego sprzętu.